Mm, zagramy sobie tak, na początek może Capture the Flag. E, robimy Capture the Flag.
Delvex, wszystko w porządku?
Jak najbardziej, mam S.
Zrobisz mi kebaba?
Mam S.
Wszystko okej.
Mam S.
Zrobisz mi kebaba?
Co to jest?
One kebab, please.
A,
Dobra, zaczynamy.
Oui, oui, baguette. Bonk. Eiffel Tower, ta, dwa euro.
Zaczynamy.
A nie, wróć, to niemiecki był.
A, captured the flag.
Ale czemu mamy kraść flagę, flagę
Mm.
Jestem w blue teamie.
komuś?
Uuu.
O nie.
Dobra, lecimy.
Dobra, ogólnie kwestia jest taka, że będziemy musieli jeszcze startować. E, Bo ja muszę startować komputer, bo mi się znowu
Dlaczego?
Czekaj. O, siema.
zacięło O B S i znowu mi zbagowało komputer.
A,
Więc, więc no Z W robię sobie, będę za trzydzieści sekund jakoś.
Aha.
Dobra, ja zajebałem flagę. S. Nikt mnie nie powstrzyma. O, e, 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 wracaj tu, no, no.
No nie.
Kurde, Luna. Nara. O kurwa, dobra. O. O, ty już ukradłeś. To fajnie. To ja poczekam na kolejną i kogoś zabiję od razu. S?
Nie czaję tego.
Głupi ten tryb jest.
Łatwo.
<laughs>
Nie no, mieliśmy przewagę liczebną, bo eybii poszedł.
Czemu Legjon był... A, co? Czemu Legjon jest na czerwono?
Czemu Legjon był czerwony?
No właśnie, Legjon był impostorem.
Bo Legjon był impostorem.
Nie wiem, dwie, dwie osoby zajebałem.
Średni ten, ten tryb. Nie podoba mi się ten tryb.
Wyciszać się. Albo może nie trzeba tutaj się wyciszać?
Nie, bo to tryb. Policja i złodzieje.
Dobra, policjanci i
Złodzieje.
O, Sea of Thieves?
złodzieje. Jestem, jestem
Jestem
Ja też.
policjantem. Zaraz was wszystkich
złodziejem!
Jestem złodziejem.
dojadę. O kurde, co to za nasza placówka jakaś?
Co to ma być?
O kurde,
Dobra,
Kradniemy.
fajne.
gdzie są bandyci jacyś?
Co my mamy zrobić?
A, trzeba pewnie coś ukraść.
Co się robi?
Ta, trzeba ukraść, mam diament!
Oj, może możemy... O kurde, co wy mówicie, jaki
Biegnę po diament.
No jest.
diament? Gdzie jesteście?
Oddałem diament, trzeba piętnaście diamentów znaleźć. Szukajcie diamentów.
Halo? Gdzie jesteście, złodzieje
A no, diamenci.
Mam diament!
waleni? O! Język złapany!
O ty kurde mały gnoju!
Dostarczyłem diament, już drugi.
Zostań, tu- stój tu! Wracaj tu gnoju! Jeszcze nie mogę cię za... O,
O.
O.
kolejny!
<laughs> S.
Wracaj tu!
Nie.
Wracaj tu, złodzieju!
Widzisz moją sylwetkę? Złap myśl potrafisz.
No właśnie, nie mogę!
Trenowałem siedem lat, żeby uciec z tego więzienia.
Ech.
Żeby wziąć...
A!
Nie!
Oj, cyk, mam cię!
Chodź tu!
A co, co
Złapał mnie.
Wracaj tu!
ty, A B, możesz, ro- możesz robić?
Mogę zabijać, <laughs> czyli wrzucać do więzienia i mogę zwiększać sobie lighta, mogę zwiększać sobie światełko,
To wzięła?
Bo ja mam paralizator.
bo normalnie mam praktycznie nic.
Ja nie mogę tego wziąć. W sensie. Dzień dobry.
O, ja też nie mogę.
Też nie mogę.
Bo to nie jest to, tutaj chyba uwalniamy kogoś.
Witam panów policjantów.
O, wy kurde, co tutaj robicie? A, nie wiem, może mogę aresztować, ale kurde, nie wiem jak to działa dokładnie.
My po mapie mamy szukać po prostu. To nie jest tak, że to będzie pokazane, gdzie to jest. Chyba.
Mm.
<gasps> Mam diamenta.
Łatwo, zaraz. No i zaraz to wygramy, nie macie szans.
Już mamy siedem.
Kurde, już siedem diamentów ukradli złodzieje.
Idę po kolejnego. Osiem.
Osiem.
O kurde, co za złodzieje.
Niosę dziewiąty.
I co? I, i co, i wy się uwolniliście wszyscy?
A!
Co to ma znaczyć?
Nie!
Jak krzyknął.
Ratunku.
A zostałem osiągnięcie.
No nie.
O ty gnojaro!
Uciekaj!
Nie!
Biegnij!
Gdzie ona poszła? Widzieliście to? Gdzie ona poszła?
Nie wiem.
No nieźle, uciekła wam?
Nie wiem, biegnę w dół.
O ty kurde!
Kurde.
Ech, chujowe te tryby są.
Ajajaj, dobra. Czemu wy wszyscy jesteście cały czas uwalniani?
Bo się nie ustawiliście dobrze, żeby
A mam
Nie,
pilnować tego.
cię!
my, my nie, nie, nie chodzi o to, że my nie jesteśmy uwalniani, tylko ty nas zabijasz zamiast nas złapać.
No i... Ale ja nie mogę aresztować. O, dopiero teraz mogę aresztować. Czyli... O ty kurde!
Ej, że ja mo...
No i nie mo mogę tego go zabić, bo
A ja mogę wentować. <laughs>
O!
nie mogę go aresztować.
Nie no, nie, jak pierwszy raz mnie zabijałeś, to mnie zatrzymałeś, w kajdanki mnie wziąłeś.
No właśnie... No nie mogę teraz w ogóle, chodzę za tym Delvexem i nie mogę go a, aresztować. Trzy sekundy muszę przy kimś chodzić.
No ale wtedy on już się nie może odrodzić, dopóki ich nie tego.
Wow. A czy ja muszę aresztować, a nie zabijać?
No.
A ja nie mogę.
Ale to, to muszę podejść od pół
Ale jak działa to aresztowanie?
Bo jak...
centymetra i trzy sekundy muszę przy nim chodzić.
No
Bo ty mnie...
Przecież to jest
właśnie.
No bo ty, ty mnie zabiłeś, ja się wskrzesiłem po jakimś czasie
niemożliwe.
Ja mam
krótkim.
Aha.
opcję tylko zabij, światło i paralizator.
Ale...
Ale to jest trudne strasznie, no bo ktoś się
No to
No.
rusza.
paralizator i wtedy możesz tego, bo my wtedy nic nie możemy zrobić.
No znowu.
A, czy paralizatorem trzeba. No to ktoś jakiś, e, ty Legjon musisz za mną chodzić.
Ej.
To gdzie jest, gdzie jesteś?
Albo, no bo ja też mam areszt.
Nie jestem przy, no storage'em jestem.
A i tak, i tak już koniec będzie.
No teraz to już raczej za późno, ale no na następną rundę będziemy wiedzieli.
No.
No ale okej, no dobra, to już bardziej rzeczywiście.
U, ile ty diamentów znajdujesz?
Wracaj do Delvex! Co to za Rubin?
<laughs> Nie! O, zostaw mnie!
Wracaj z tym Rubinem!
No nie!
Aha, ha, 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 ha.
No nie, no nie mogę cię aresztować, teraz dopiero mogę.
Nie.
I cyk, aresztowany, złodziej!
A, wiem jak się z kajdanek uwolnić. <laughs>
Aresztowałem jednego. Delvexa aresztowałem. O ty kurde!
Ocalcie mnie, ocalcie mnie, koledzy.
Idę po ciebie!
Idę po ciebie.
Idziemy po ciebie.
Ja wam przyjdę.
A, mam cię. Ja walnąłem policjanta.
No nie, zostaw mnie!
Wracaj tu!
Oj.
Wracaj, gnoju!
Nie! Nie! Zostaw mnie.
Wracać do kicia!
Szybko, łap ich!
X D. Sam się sparalizatorowałem.
Tutaj jest! Ucieka w drugą stronę, wychodzi i wybiega! No nie, no nie widzę go.
Nie!
Złodzieje, możecie wentować jak coś.
Wychodź.
No, to złodzieje jeszcze mogą wentować?
Dzięki, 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 dzięki.
O!
O wow.
Tak, mogą, co chwilę mi tak ucieka ten.
Oczywiście, że tak.
No nie, no ja nie mogę ich aresztować, jak oni wentują. A, zaresztowana! A nie, nie aresztowana. Co?
Tak,
Nie no, jest jeden.
Ja nie wiem.
zaaresztowano.
To to jest bez sensu, jak oni wy możecie wentować.
Nie no, jeden jest aresztowany.
Aaa!
No jeden tak, no bo ciebie aresztowałem tylko.
Nie no, ja zostałem uwolniony przez
Nie, zostaw mnie!
Mi...
Quicka.
A, aresztowany!
Co jest?
A mi Quick co chwilę ucieka wentami. Co już prawie mam z aresztu, to mi wentem ucieknie.
I co kill?
Ale zjebane.
E, tu ktoś nie żyje. Zielony jakiś.
O ty Delvexie wstrętny. A, ty jesteś już sprawdzony.
Jest diament.
Ej, co jest, kurde? Nie wiem, nie ogarniam tego do końca.
To.
A teraz znowu jest jeden złodziej.
Jest diament, no.
No ja jestem w więzieniu.
Wychodź, wychodź.
Jesteś w więzieniu.
Dzięki.
No nie, no to, to no i uciekaj do Wenta, no przecież to jest
Nie no.
<laughs>
niemożliwe.
Ej.
Wow. O ty kurde, no, no i nie mogę jej nawet...
O, jest, jest.
Wow, no przecież to jest niemożliwe.
Jest i ostatni, dobra, łatwo.
Masz?
Masz? Dobra, dawaj, dawaj.
Nie, no...
No i...
Dobra.
Essa.
Wow. I co? I, <laughs> myślałem, że wygrali grę.
Beznadziejny tryb.
Nie wiem, tragedia, kurde, to się nie da praktycznie nic zrobić, tylko ty Legjon musi z nami chodzić, żeby taserować i dopiero wtedy to jesteśmy w stanie coś zrobić.
Mhm.
Bez kitu, gdzie jest Vexi?
Oni jeszcze jakieś tam wywiady mają przecież.
O, wilkomowa.
Dobra, jestem...
A.
Jestem złodziejem!
Działa.
Znowu
Jestem
Jestem złodziejem.
cześć.
policją.
Działa.
Dobra.
Jestem złodziejem.
Wygraliśmy
Mam.
Dobry.
turniej!
No.
Brawo.
Co?
<laughs> Nie no, gówno gada, przegraliśmy.
Wygraliście? Uuu, ale super. To wcale...
<laughs>
A, to musimy oddać.
Różnica była taka, że zamiast zginąć w, pierwsze, w pierwszą minutę, zdechliśmy po dziesięciu. Ale dobrze szło.
Dobra, my teraz gramy.
Przegraliśmy na samą górę ludzi z tabeli.
Dobra.
O, Luna, dobrze.
No siema.
Kradnijcie, kradnijcie. <laughs>
O, kradnę! Dobra, mam diamencika!
E! Oszukuję! Kampi! Kampi!
Co ty mówisz, że kampi?
Nie ma Fibi, nie weźmiesz mi diamenta.
Oddawaj!
To wygracie.
Oddawaj tego diamenta!
Nie.
Kampi!
Hmm.
Dobra, gdzie wy jesteście, moi, moi fellow policjanci?
No, nieźle tak kampić, ale ja oddałem.
Ja też oddałem.
No i zajebiście, mamy już pięć tych.
No jak mam?
Pięć diamencików.
Chodźcie na respa, policjanci.
<laughs> No i łatwo z wami, ale was dojeżdżamy.
Nie zdążyłem!
No ma paralizator.
No bo ja...
Ja mam.
Ej, gdzie się, gdzie się te diamenty odnosi?
Gdzie jest?
O, mam kolejny, to przy tym, przy lawie.
Ma, mam Legiona. Dobra, zabiłem go.
Tam gdzie jest lawa, tam musisz głębiej wejść.
A, i- U, u.
Tam odnosisz diamenta.
Dobra, zbejtowana!
S?
I cyk, oddany kolejny diament. Kurde, już dziewięć mam, ale jesteśmy zajebiści.
Wiksa, coś nie idzie.
O kurde.
No bo stoi
O nie, zabiła mnie!
Nie ma!
Ajajaj. Za ile się respię?
Nie masz napisane, ale za jakiś czas się zrespisz.
Okej.
Ej, czemu ja jej nie mogłem zabić?
Dobra, gdzie jesteście?
Zrespiłem się.
Chodźcie tu!
A, nie ma!
A nie.
Zrespiłem się.
Są diamenty.
Dobra. Trochę niezbalansowany tryb, mam wrażenie.
No trochę bardzo.
Stój tu, chodź tu.
No.
Stój tu, Delvex.
Nowy tryb tak bez nas?
Tak.
Sorry.
No niestety, no nie przyszliście.
Tak, trzeba było być.
O, mam kolejnego diamencika.
Ale tam my, wygry my wygraliśmy turniej Minecraft, a wy się tutaj
No nie!
No, no, wygraliście.
opierniczacie.
Wygraliście.
No, dwadzieścia tysięcy euro wygraliśmy, a wy co?
Delvex, stój tu.
A, to zajebiście.
No, dokładnie.
Chuja wygraliście.
Ale zrobiłam mnie, ale oddałam.
Oczywiście, słuchaj, yy...
<laughs> I cyk, oddało net.
Mogę go aresztować. Nic nie mogę.
Mam go, mam go, mam go, mam go.
To sobie... O nie, o nie! To sobie w końcu Weksiwiara kup w takim razie. Za te dwadzieścia tysięcy euro.
Nie no, to policjanci tutaj nie mają do wygrania.
No i całej ekipie od razu.
No.
No, dokładnie. Przyda się, może w końcu zagracie w tego V R-a.
A bo my mamy czas jeszcze. My to na czas musimy zrobić.
Ta, no mamy czas. No ale mam jeszcze trzysta
Aha, taki jesteś.
A gdzie?
sekund, kurde.
A czemu mnie nie wziąłeś do więzienia,
A tu jeszcze coś znajdę.
A ja mogę zabijać?
Delvex?
O cyk,
Bo ja nie mogę.
A czym się...
zabity Delvex!
Czym się...
<laughs> Jeszcze jestem złodziejem, to jeszcze zabiłem <laughs> policjanta w grze.
Co? Ej, czym się różni areszt od killa?
No, kurde.
Areszt od killa?
Jak aresztujesz, to musi, to musi, trzeba, trzeba go uwolnić z więzienia, a jak zabijesz, to, to wychodzi.
No jak aresztujesz, to on się nie odradza. No.
Ja nie mogę aresztować.
Lol.
A.
No bo musisz trzy sekundy przy osobie stać, Wiksa, żeby aresztować.
Ale, no, ale jaka to musi być odległość? Bardzo bliska, nie? Bo ja biegnę za kimś, a i tak nie
No bardzo bliska, to tak jak
Ale.
działa.
Pyromaniak.
Dało się.
Kurde.
No i pięknie, ograne.
A to tylko dwóch, trze-, a to tylko dwóch, trzech policjantów, sied-, siedemnastu złodziei, co to ma być?
Nie no, pięciu złodziei, trzech policjantów, pięciu złodziei.